Folk get robbed at some shady establishment.
Jezus.
You see, the Fink Company store brings you Fink products at a price designed specifically for the Fink worker.
O, coś dla mnie. Miam, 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 miam.
Mr. DeWitt, welcome to Finkton.
Witaj. Witaj, Janie.
You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit.
Ależ dziękuję ci, Janie. To bardzo uprzejme z twojej strony.
What does Mr. Fink want with us?
Nawet wytrych otrzymałem.
Excuse me, miss, but Mr. Fink's interest is strictly in the gentleman.
No dobrze, czyli mamy
Why?
So sorry, dear miss, but any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mr.
geja, tak? A cóż to jest? Piszczał?
Fink directly.
The fuck is that? Ło, to jakieś kurna magnum zajebiste.
Does this strike you as good news?
Dobra, zobaczymy.
Doesn't strike me as good news.
Jakiś magnum fajny. Fink, Fink, kurczę, muszę znaleźć dla niego dobre przezwisko, które będzie do niego pasowało.
Born deaf. <laughs> I hear what it is people are saying.
So sole mio.
Why is it, Mr. Fink, that we have to work 16 hours a day?
Dobra, dobra, ciekaw jestem.
I would like nothing more than to shorten your workday.
Okej, nikt tego nie zauważył, nikt tego nie widział.
<laughs> But the fact is,
Amunicja do karabinu, co my tutaj mamy? Oh yeah! Zwiększenie obrażeń, modyfikacje dla moich zabawek. Zwiększenie szybkostrzelności karabinu wyborowego. Dużo, dużo hajsu. Ale myślę, że warto będzie na to pozbierać. Ja będę używał karabinu wyborowego oraz czegoś do bliskiego kontaktu.
I can sum it up for you in one word.
Apteka niepotrzebna nam.
Morality. You see, my friends, the idle hand is the tool of the devil.
Tara, ta, ta, tara, tara, tara. Łap złotą monetę, oczywiście, Elka, dzięki. Wyglądasz zza rogu nieśmiało i chcesz mnie obdarować znalezionym przez siebie bogactwem.
14.
No i zobaczymy, jak robotnicy Finka pracują. Tutaj ten kuje jakieś, kurcze, procesory, bo tak mi to wygląda.
Here it is, Booker. Chen Lin, gunsmith.
Spokojnie, Elka, na początku może poprzeszukujemy wszystko, co się da. Uuu. A tutaj Elka nam może coś wyczarować. Oj. Oj. Ej, o co chodzi? Już? Już do mnie nawalają? No come on! Strasznie mnie tutaj nie lubią. Strasznie mnie tutaj nie lubią.
That's all I have right now.
No dobra, w mordę wam, no a co, a było jakieś ostrzeżenie, że nie wolno wchodzić, to się pakuje. Jak nawet było ostrzeżenie, to kiwam w oko i tak was wszystkich pozabijam.
Still looking.
Chodź tutaj. Kurde. Dobrze, chyba jednak wolę... O Jezus.
Dobra, i tak was wszystkich pozabijam, no. Jak sami chcieliście, tak będziecie mieli. Tak będziecie mieli.
Go ahead.
On it!
Dobra, może się nawet przydadzą. Oczywiście wypłacimy sobie trochę z tego automatu. Wzmocnienie pułapki to nas zupełnie nie interesuje. To są bankomaty, słuchajcie, te maszyny. Nie no, nie będę tu tak bez sensu trochę to przyszło. A cóż to jest?
You hear that? Music. It's coming from that tear.
Zajebiste.
I never heard that song before.
I don't suspect anyone's heard that song.
To jest z przyszłości, to jest kurna z lat 80., coś takiego. Tak sądzę. Dobra, gdzie się podziały te automaty? Już coś do mnie tutaj nawalało, a teraz już zniknęło, nie wiem. No cóż, jak sami chcieli ze mną zadzierać. Ups. Fuck, za mało soli. No to nie fajnie, nie fajnie. No nic, trzeba... A, tutaj jesteś.
Bottle salts! Catch, Booker!
Dzięki, Elka, jesteś naprawdę zajebiście przydatna. Nie dość, że taka fajna, to jeszcze taka przydatna. Ale to mnie nie atakuje. Będzie mnie to atakowało, czy nie? Dobrze, będzie mnie atakowało, jak podejdę, więc na razie to olać. Gdzie jest niby... No dobra, na razie to olejemy. Tutaj i tak się wedrzemy prędzej czy później.
Lately, I've been hearing a whole mess of funny new ideas. Paid vacation, 8-hour days, workers' compensation.
Paid vacation. Fink uważa to za bardzo śmieszny pomysł.
Words, my friends.
Ojej, kasiura, kasiura, nie mogę się tam dostać.
And the anarchist is the friend of hunger, the comrade of want, and the partner of disease.
Nie mogę się tam dostać, no come the fuck on.
And I, for one, will be if I'm going to let an anarchist come between you and your livelihood.
Ale A co tutaj się kryje? O, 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 jeden wytrych.
Could you take a look at this lock?
Dawaj, Elka, otwieraj.
Come on, give me something challenging.
No dobrze, dobrze.
Done.
Jak znajdę, to ci dam coś bardziej... Coś stanowiącego większe wyzwanie, a na razie w ogóle zamienimy jednak ten pistolet na kartaczownicę. Zobaczymy, co tutaj się ciekawego kryje. Jeden wytrych to pewnie nie będzie nic rewolucyjnego.
That poster. There's another cipher on it.
Huh. So we need to find the code book?
O!
Yes.
Księga szyfrów. Trzeba ją znaleźć koniecznie.
Looks like everything's getting pounded at the good Time Club. Maybe that's where we'll find it.
Szyfrator. Może uda nam się zrobić coś fajnego bez poradnika, jak coś zrobić. Zajebiście. Zajebiście. Co tam masz ciekawego? Jakiś zegarek, Queen. Jak chcesz, to bierz. Wszystko weź. Weź nawet deszcz. Ciekawe, czy słyszeliście kiedyś o Szazie, bogini disco polo. Niesamowita kobieta, taka atrakcyjna i w ogóle. Tutaj byliśmy chyba, tak? Tak, byliśmy. Tutaj są sole, które w sumie w tej chwili się przydadzą. No nic, nie widzę na razie żadnej księgi szyfrów, ale zaraz, zaraz, zaraz. Ja wiem, gdzie ona jest. Ja chyba wiem, gdzie ona jest. Ona może być tutaj. Tutaj coś...
Can you get this open?
I haven't seen a lock like this. Anti-pressure device, a spring-loaded wiper, a relocker.
Tutaj coś jest.
You need a battering ram to open.
Ale jak się tam dostać? Nie mamy czegoś takiego, co przyciąga. Tutaj w ogóle wszędzie jest coś na tych... A dobra, dobra, jestem głupi, bo w ten sposób to zrobimy.
I'll be down here.
Okej. No i może tam będzie ta księga kodów. Bo te księgi kodów nie tak łatwo się znajduje. Jest karabin wyborowy, akurat żeby zrobić jakąś masakrę z tego dachu. Wyposażenie, specjalne ubranie, no dobra, dobra, ale to już mieliśmy. I co tutaj mamy? Kapelusik, życie pod kloszem. Podnoszenie apteczek i przekąsek zapewnia chwilową odporność. Odporność, na co odporność? Zaraz zobaczymy porównanie. Podnoszenie apteczek i przekąsek zapewnia chwilową odporność. Nie, ale możemy to sobie wziąć. Ciekawe, czy to działko będzie nas w stanie... Ło Jezus! Ups, nie chciałem tutaj wchodzić w tej chwili, ale dobra, nieważne. Okej. Sam chciałeś. Sam chciałeś, chamie. Fink doskonale wiedział, kogo tutaj zaprasza, że fałszywy prorok zrobi tutaj ostry rozpierdol, bo to jest właśnie jego najlepsze zadanie.
Here's some cash.
I tutaj widzieliśmy też maszynkę, dzięki której będziemy mogli sobie upgrade'ować broń. Ale gdzie ona była? Chyba gdzieś tutaj.
I weźmiemy sobie upgrade do karabinu wyborowego. Bo teraz nas już stać, tak, zwiększenie szybkostrzelności. Zajebiście. Tylko jestem ciekaw, czy tutaj jest tak jakby wybór w tych upgrade'ach. To znaczy, że mogę wziąć 4 zwiększenia szybkostrzelności, albo 4 zwiększenia obrażeń, albo to jakoś ze sobą mieszać. Nie wiem, nie orientuję się. Jeżeli wiecie, to koniecznie napiszcie. Zresztą i tak już będzie za późno, jeżeli chodzi o mój karabin maszynowy.
Now, some folks just aren't satisfied with their place here.
I'll wait down here.
Okej, dobra, czekaj, czekaj.
There's a purpose for all living things. The pharaohs of Egypt had the
O Jezus! A się spieprzyłem.
their pyramids if the Israelites had not made their bricks.
No. Wow!
The captains of industry have been able to ride the rails.
Okej. No ja to w ogóle nie musiałem przeskakiwać. Jest? A myślałem, że to jest księga kodów w mordę.
Of men like you.
Już nawet nie pamiętam, gdzie był ten deszyfrator. Nie, to nie jest księga kodów zdecydowanie.
Go on without me.
Jasne, jasne. Polatamy sobie tutaj po tych dachach, bo coś czuję, że gdzieś tutaj znajdziemy tą księgę kodów Vox Populi. No i trzeba będzie to pewnie rozpieprzyć, więc 4 wystarczą. Dobrze, już nam nic nie zagraża. O! Coś podnieśliśmy. Polatamy po tych dachach, może odkryjemy jakiś sekrecik fajny. A może i nie, nie wiadomo. Może tutaj da się skoczyć, ale nie widzę tak wysokiego haka, żeby się dało. Więc pewnie się nie da zbytnio. Ale latam, latam, jak szalony. Powstrzymajcie mnie. Ups. Okej, to sobie pójdziemy w takim razie w ten rejon, bo jeszcze tutaj nie byliśmy. Księgo kodów, gdzieżeś jest? Ukryta, czekająca na to, żeby moje delikatne dłonie mordercy spoczęły na tobie. Kosz na śmieci, zawsze warto. O Jezus, nie to. Dzięki. Nic szczególnego. No nic, chyba tego kodu...
You hold on to this.
No, no.
Take it.
Dzięki wielkie. Tego kodu chyba nie uda nam się znaleźć, chociaż ja myślę, że jest jeszcze jedno pomieszczenie, do którego nie zaszliśmy.
Nice.
Jeszcze jedno pomieszczenie. Dobra, zobaczymy. Może tutaj? No w mordę, kto fasolę, puszkę z fasolą stawia na takim czymś, no. Na takim zadaszeniu. To jest dla mnie zagadka, ale widocznie ktoś miał ochotę się tak zabawić.
Take your time. I'm fine down here.
Okej, jeszcze nie weszliśmy do tego środkowego pomieszczenia. Wydaje mi się, że można się do niego dostać. Tutaj na samym środeczku. Co to jest? Jakaś fabryka. Kurczę, no obawiam się coraz bardziej, że nie uda nam się znaleźć tej księgi kodów, ale tutaj jeszcze nie byliśmy. Więc wszystko przed nami. No, księgo kodów, pokaż się. O. Księgo kodów, gdzieżeś jest? Szukam cię całe swoje życie, a ty tak mi się odpłacasz, chowając się przede mną, ukrywając swoje sekrety. Ale być może księga kodów będzie gdzieś dalej. Jeszcze na nią natrafimy. No nic to, nic to. Nie. O, o. Zajebiście, do warsztatu rusznikarza. Może w warsztacie rusznikarza będzie księga kodów.